Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z jednego bloku w Minecrafcie. Dzisiaj znowu jesteśmy mobami. Ja jestem e, świnką, a Bella jest kurczakiem, tylko nie wiem, gdzie ona... A, kopię tutaj, zobaczcie, to jest Bella. <laughs> Jak ty zrobiłaś? <laughs> Dobra, okej, niech będzie, że kurczak tak robi, słuchajcie. Dzisiaj znowu zamienimy się w kolejne mobki tutaj, także mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał. Na dwa miliony czterysta tysięcy subów nagrywam dla was epickiego Q and A i wpadajcie na vitoshop kropka p l, ponieważ już powinien być dostępny w przedsprzedaży epicki niezbędnik gamera, także koniecznie wpadajcie i sprawdzajcie to, słuchajcie, a my lecimy z tym odcineczkiem. Dobra, ja mam tylko pół serduszka ogólnie. Dzisiaj jest jakieś jedzenie schowane?
Oho.
Ej, nie mogę tu wskoczyć jako świnia!
Ja mam dwa.
Jak ja tu mam wejść teraz?
A to możesz chyba sobie rozwalić. A czy ty nazbierałeś jakieś bloki?
Ej, a ty możesz tam wskoczyć? Weź zrób tu schodki.
Pozbierałeś bloki, jak ja kopałam?
Nie.
Bo ja się nakopałam, a nic nie mam. Bez sensu.
No jakim cudem? No na pewno masz w, w ekwipunku.
Nie mam pojęcia. No, widzę, że nie mam.
Zrób mi schodki tutaj.
Masz jabłka?
Zrób mi schodki.
Nie, bo ty nie masz tu wejścia.
No ja muszę tam wejść.
<laughs> Po co ci?
Zrób mi schodki tutaj, bo idzie twój kolega do ciebie poszedł. Bo ja muszę iść do craftingu, bo nic nie mam przecież.
Crafting. Okej, już mam.
O, świnia zeskoczyła z góry. Dobra, słuchajcie, to sobie zniszczymy, bo już tutaj nie jestem zombiakiem, więc nie będzie to potrzebne.
I masz.
Ej, nie mogę tu wejść.
No ty jesteś za szeroki.
Co jest?
Tak jak ja wtedy miałam problem.
Zobaczcie, nie da... Nie da się tu wejść. Drzwi trzeba zniszczyć.
<clears throat> No dobra, wykopuję.
Kurczak, nie popychaj mnie! <laughs> Dobra, okej, działam dalej. Na górze jajko.
Chyba że kilof sobie.
Na górze jest swoje jajko ogólnie chyba.
Tak?
<laughs> No, tak wygląda.
Nie mamy nic takiego mocnego.
No nie mamy nic, ja będę robił dopiero tutaj.
O nie.
E, Okej, już się tym zajmuję, słuchajcie, bo Bella się tym nie zajęła, więc ja muszę się tym zająć.
Daję drzewo.
E, dobra.
No niestety, ja kopałam i bez sensu kopałam.
Mm, pyk. Pyk, dobra.
Także rozwalę może te bloki.
Dobra, idę wydobyć, słuchajcie, tutaj tego stone'a.
Chociaż.
No kopałaś stone'a bez kilofa, to jak chciałaś go wydobyć?
Wiem właśnie, bo nikt mi nie dał właśnie czegoś do zrobienia kilofa.
<laughs> No to trzeba było samemu sobie zrobić, kurczaku głupiutki.
No.
<laughs>
Ty jesteś głupiutki.
Dobra, wydobywamy sobie kobla i patrzcie, jak teraz elegancko mamy tutaj. Dobra, i węgiel mamy, także jest super. Dobra, okej, słuchajcie, zrobię sobie w takim razie lepszy ten kilofek i lepsze e, narzędzia ogólnie tutaj do e, kopania i do wydobywania wszystkiego. Dobra, zrobimy sobie siekierkę.
O, drzewo urosło.
No właśnie, trzeba je będzie ściąć. E, no a po co?
Dlaczego? Cień daje. Ja lubię cień.
<clears throat> Cień daje. Aha, no to fajnie.
No, no cień mi daje.
Dobra, słuchajcie, mamy kilofek, więc możemy tutaj wydobywać jakąś świnka. Zobaczymy, jakie kolejne y, mobki tutaj nam się pojawią, jakimi kolejnymi mobami będziemy. Możecie wy pisać w komentarzach i zgadywać. Zobaczymy, czy ktoś trafi, słuchajcie, i zgadnie, jakim mobem kolejnym będziemy. Także piszcie koniecznie w komentarzu teraz, a my lecimy. Dobra, mamy teraz gravelu dużo. O, arbuziki znowu. Y, weź postaw jeszcze może jakąś skrzyneczkę jeszcze jedną gdzieś tutaj, bo tu nam się nie będzie mieściło.
Nie, sam się zrób.
No weź zrób. E...
Ale jest skrzynka w skrzynce. Chyba.
No to wiem, no to postaw ją gdzieś w innym miejscu.
Ale to ty nie możesz, jako świnia, czy co?
No, ale ja idę kopać, a ty nie możesz?
Właśnie byłeś w domku, to mogłeś to zrobić.
A ja myślałem, że ty jesteś w domku, tam kurczak stoi.
Aha.
No ja myślałem, że to ty jesteś tam przecież.
Nie, to mój brat.
A, to twój kolega, no a twój brat, dobra.
Ja kopałam. <laughs> No przecież, przecież.
<laughs> Nie, no to spoko, nie mam łopaty, a nie mam łopatę, dobra. O, to jest są.
O, ale krowa.
No, krowa, muchomorowa krowa. Może będziesz muchomorową krową później.
E, nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz, nie wiesz? Dobra, okej, ja tu wydobywam.
Właśnie takiego klona można mieć na wyspie, ale fajnie.
Ej, jak masz dirta, to weź rozbudowuj tą wyspę.
A jakbym nie wiedziała, ale nie mam.
Gdzie jesteś? Którym ty jesteś kurczakiem? Bo chcę, nie mogę, nie, nie mogę ci nawet trafić, bo nie wiem, która to ty teraz. To jest oszu... O, tu jesteś, cwaniaczku, masz.
O, jest dirt. Oddaj go.
Masz tego dirta.
O, fajnie, super.
Dobra, idź rozbudowuj tutaj.
O, dobra, ale elegancko.
Okej. <laughs> A ja tutaj wydobywam dalej, słuchajcie, tego stone'a, bo zaraz musimy sobie zrobić piecyk. O, kolejna krowa muchomorowa się pojawiła.
O,
Tutaj nam, okej. O, i skrzyneczka kolejna, dobra, mamy skórę i piórka mamy, dobra.
to byłyby trzy.
Fajnie, fajnie. Dobra, okej, idę, słuchajcie, zrobić tutaj piecyk. Ale mnie te zwierzaki denerwują trochę. Będziemy musieli im zrobić zagrodę ogólnie, bo inaczej to ja tutaj nie widzę opcji.
Skończyło się. Te twoje wieczne zagrody.
No bo nie widzę tu innej opcji na współpracę z tymi zwierzakami. Dobra, pyk i pyk, okej, niech to się przepala.
No nie, teraz chyba się kończy powoli ten dirt.
Tylko musimy mega mocno rozbudować tą wyspę, bo inaczej to tutaj...
Uuu, węgiel!
Nie mamy dirta więcej?
Węgiel, węgiel. Ej, nie.
pięćdziesiąt jeden dirta jest, a ona stoi i mówi, że nie ma dirta i ona nie rozbudowuje wyspy. No wiecie co?
Nie ma dirta?
To jest po prostu niepoważne z Belli strony.
A gdzie ten dirt?
No pięćdziesiąt jeden sztuk, a ty mówisz, że nie ma dirta.
Gdzie on jest?
No już teraz ja go mam i rozbudowuję.
No, bo ty mi zabrałeś.
No ja ci zabrałem, w skrzynce leżył, le leżał, a nie leżył.
Złodziejem. O nie! Ratuj!
O!
No i ekstra.
O nie! O nie, o nie, zombiaki! Jejku, ja mam tak mały serduszek!
No! Jeszcze w kakakasku! O.
Ej, gdzie one?
Hehehe. Spadły.
Popadały? Dobra, zebrałem.
Zrzuciłam je.
Kurczak, oddawaj, oddawaj mój kilof!
Idę tutaj dawać rzeczy.
Stone'owy.
Dawaj, chodź tu jak chcesz. Um, wrzucam wszystko.
Dobra, miej sobie, ja mam ten kilof. Dobra, miej sobie te rzeczy. I takie będziemy chować do skrzyneczki. Dobra, zombiaki nas tu zaskoczyły niestety.
Postawię torta. Nie, to jest złe miejsce. A, spadło.
Dobra, patrzcie, ile rozbudowałem wyspy, na maksa dużo.
Aż jajko zniosłam z tego wszystkiego.
<laughs>
<laughs>
Dobra, patrzcie, ile mamy wyspy rozbudowanej teraz elegancko.
Joć.
Superowo, dobra, możemy im zagrodę zacząć robić. Powoli i to te wszystkie zwierzaki tam, a ty weź...
To rób.
Yy, a ty dawaj, wydobywaj, wydobywaj tam.
Co? Ja już wiem.
Mm, a ja zrobię, słuchajcie, tak.
Zrobiłam sobie kamienny kilof. I?
Weźmiemy sobie to.
Dajcie dirta.
Dobra, zrobimy sobie teraz... Czekajcie, bo nie wiem, jak w tej wersji robi się płotki. Nie, to jest, to jest ten. Czekajcie, tak?
Czem? Co?
Mm. O tak, dobra.
O!
Eee, pyk i pyk, dobra, to będzie za mało, więc jeszcze...
Nowy blok.
Ej, ciemno się robi znowu. A gdzie nasze owce w ogóle zaginęły?
O nie. Spadły może.
Przecież my mieliśmy...
Znowu! Znowu oni! Znowu oni! Znowu oni!
To ja się tu chowam, ja nie idę nawet tam.
No chodź żeś tu, świnio, ty! Ty jesteś tchórzem!
<laughs> No pomagam ci!
Chodź tu, tchórzasta świnio!
Patrz!
Muszę go zrzucić.
Zrzucaj ich z wyspy!
No wiem, wiem. Ale on mnie zaraz jak trafi.
Dobra.
Patrz, jak on się tutaj...
Załatwiony. Okej, musimy zrobić sobie mieczyki, bo inaczej to tutaj też nie przetrwamy. Także ja szybko robię sobie tutaj mieczyk.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Stone'owy, pyk, dobra, mamy. I też mamy już żelazo ogólnie, więc spoko, ja tutaj je schowam. Teraz tak, mamy to, musimy zrobić sobie pochodnie.
Okej, pozbieram.
Okej, to one też nie będą nam się tutaj spawnić, dobra.
O! Jak krowa mnie wystraszyła.
Pyk, pyk i pyk, dobra.
No dobra, co to jest grane?
Yy, tu jedną pochodnię wstawimy sobie też, bo jest ciemno. Dobra, okej, mamy elegancko zrobione.
Patyki.
Teraz ja zrobię tutaj im zagrodę.
Zrób, zrób.
Dobra.
E, kobla. I mamy, proszę państwa, mieczyk.
Okej.
I jest fajnie.
Ej, za mało zrobiłem. Dobra, większą muszę zrobić. <laughs> Okej.
<clears throat> Schowam do skrzynki.
Pyk. Ej, nie mam tego.
Andesit!
Nie mam drewna.
Ty pietaczku.
O, dobra, mam już. Dobra. Tylko że tu będą... Nie, nie mogę zrobić innych. Dobra, zrobię inne.
Cztery torcze.
Będą białe tutaj.
Dobra, mam cztery torcze, proszę państwa.
Pyk. I pyk. Dobra, i tu musimy zrobić wejście. Tylko że nie mam siek... A nie mam siekierkę, dobra. I tu zrobimy wejście teraz.
Tu.
Okej.
Wow.
I tutaj ich muszę wszystkich zagonić do tej zagrody teraz.
<clears throat> Dobra.
I powinno być ok.
Zrobione.
Ja nie mam patyków.
<gasps> Uuu, żelazko.
Dobra, pyk, okej.
O, chest.
To przepalaj od razu to żelazko.
Zeskoro. Okej.
Dobra. Który teraz to jesteś ty, kurczak, a który...
Pilunia.
Jak ja ich tu mam teraz zagonić do tej zagrody, to ja nie wiem, nie?
Nie wiem.
Czy to będzie taka misja? Dobra, je jeden kurczak zagoniony. Który to jest teraz? Bella, <laughs> powiedz!
Co?
To jesteś ty?
Nie.
Bo cię zrzucę z wyspy.
A co? Mnie nie zrzucisz, bo mnie tam nie ma.
A gdzie jesteś?
Ja stoję tu. Siema.
To jesteś ty?
Czemu poszedłeś do domku? O.
To ty nie? To jesteś ty! Bella <laughs> sama się zagoniła do zagrody.
<laughs> To jest coś ty, już wiem teraz, cwaniaczku. Trzeba się tu w konia zrobić.
Vito, pracuj!
Dobra, muszę, słuchajcie, <laughs> jeszcze jedną kurę tutaj zagonić do zagrody.
Ty, kura ci uciekła!
Ej, nie wychodź! <laughs> Bella, wracaj do zagrody.
<laughs> Tam jest twoje miejsce, nie moje.
Szybko. Tam jest twoje miejsce. Chodź tu, krowo.
Ojejku, pikusie!
Pikusie. No i zeskoczył.
Jeden jest w domku.
Czekaj. Chodź tu, krowa! Przestań, nie uciekaj! No!
Idź tu, krowa.
Muszę jakąś linę na nią zrobić, czy coś.
Dobra, pikusiu, błagam cię.
Patrzcie, ona uciekła. Ta krowa nie wejdzie tutaj nigdy w życiu.
O nie. Gdzie jest?
Musiałabyś mi pomóc, bo ja jej nie zagonię tak.
Dobra, żelazo jest, pali się.
No chodź tu! Krowa, idź. No, przestań! Idź tam do środka! Jak z nią problem jest? Nie, ja ją załatwię, bo tak to ja tego nie widzę tutaj, żebyśmy my doszli do porozumienia.
O nie.
Chodź tu, krowo.
Dobra, to ja to zepsuję.
Szybko! Nie, nie chcesz wejść do zagrody, to nie będziesz w ogóle nigdzie, o.
Pikuś i tak wyskoczył.
Okej, słuchajcie, mieliśmy zamianę, ja zostałem szkieletem. Dajcie znać, kto zgadł, a Bella jest pająkiem! Ale jesteś straszna. Idź ode mnie, pająku niedobry. Uciekaj! Czemu się nie odzywasz? Ej, ty możesz chodzić po drzewach? Pokaż. Ej, ty po ścianach możesz wchodzić na górę, patrz.
Muszę sprawdzić.
Jak Bella się wspina, widzieliście to? <laughs> Jak Spider-Man!
Ale!
Wow! Ale epicko.
<laughs> Ja gadam jak pająk teraz.
No słyszę właśnie. <laughs> To bardziej ja bym pasował do pająka chyba.
<laughs> Ale super! No. <laughs>
Ej, epicko masz umiejętność, a ja nie wiem, jaką ja mam umiejętność jako ten.
Wow, no patrz jak ja chodzę!
No widzę właśnie, to jest epickie. Bella normalnie się może wspinać, słuchajcie, patrzcie.
Juhu! Ale fajnie, ale ekstra. Dobra, najem się.
No, to jest epickie. Dobra, gdzieś mi...
Mm, ale mam sześć serc.
Ej, gdzieś mieliśmy motykę ogólnie, z tego co ja pamiętam.
Tak jest w skrzynce.
Ej, to weź zrobi... Gdzie ona jest?
Yy, w skrzynce.
W skrzynce. Czekajcie, tu nie ma.
Tak.
Okej, mamy tutaj.
Jak się kopie jako pająk?
I tu mamy nasionka, więc zrobimy sobie od razu faremkę tutaj małą też.
Normalnie. Zrób faremkę.
Eee... Tylko że... A gdzie jest to nasze wiaderko z wodą? A, jest tutaj, dobra.
Jest też w skrzynce.
Pyk.
Okej, dajcie dirta.
Czekajcie, bo musimy to zrobić tak, myślę, myślę, gdzie to zrobić w ogóle.
Uuu. Co to?
Co?
To flint.
Flint.
Uuu.
Ja nie wiem, czy my tu wodę musimy dawać, słuchajcie.
Pikusie!
Jak taką małą farmę sobie zrobimy.
Cześć, Pikusie!
Znowu wyskoczyły.
No, o nie.
One od razu zeskakują na dół.
Bo to są wariaty.
Dobra, mamy tutaj nasionka. Królik, przestań skakać tak! Uspokój się. <laughs> Dobra, teraz ja będę kopał. A ty jak masz e, jakiś piach, to możesz ten.
O, o jest dirt.
Rozbudować to, pająku.
Okej, dobra. Idę.
Ale Bella śmiesznie wygląda jako pająk. Ona się boi pająków, a jest pająkiem tutaj. To jest w ogóle najlepsze.
Ale ja jego nie widzę, jakby co, więc...
No właśnie wiem, to jest... <laughs> Właśnie powinnaś go widzieć. To by było najlepsze wtedy.
Nie chcę! Nie patrzę na to.
O, jakaś skrzynka z jedzonkiem fajnym, dobra. I mamy też e, sadzonki na e, drzewo, także posadzimy sobie tutaj drzewko i tutaj.
O, ja właśnie... Tu nam przepalę.
Dobra, fajnie nam się rozbudowała ta wyspa, słuchajcie, jestem bardzo zadowolony z niej.
Ja też.
Tylko ten e, tutaj... Nie, creeper, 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 ucieczka! Ucieczka, ucieczka, nie wychodź z domu, nie wychodź z domu teraz.
Jestem pająkiem! O czym ty do mnie mówisz?
Ja wiem. Nie wychodź z domu.
Ja jestem ucieknięta.
Dobra, poleciał. O, ale było blisko.
Ja jestem na domie.
Prawie by wybuchł przy naszym domku, nie? Także e, ten nasz domek jest niebezpieczny, że jest w miejscu przy, e, przy tym bloku do zbierania. Oła! To ty mnie uderzyłaś? Bella, przestań.
<laughs>
Bo ja zaraz znajdę łuk i oberwiesz łukiem.
Nie! A jak tam twoja zagroda?
No zrobiona już jest.
Idę na kurczaki.
Są dwa kurczaki. Zostaw te kurczaki w spokoju. Dobra, słuchajcie, wydobywamy tutaj. Okej, muszę zrobić sobie... <laughs> Jak ty się kręcisz? Nie ma już tego? Nie mamy dirta, żeby rozbudować?
Czego? Dirta mam, ale...
No to dawaj, rozbudowuj wyspę.
<coughs> Ale się boję, że spadnę.
Aha. No jak? Jak ty możesz przecież...
<laughs> Co?
Y... No się utrzymywać na krawędzi. O, pająki twoi koledzy!
O, cześć!
<laughs>
Aha. Hmm, to fajnie.
Dobra, ja ich muszę załatwić.
Aha, takie rzeczy opowiadać.
Uważaj, uważaj, uważaj. O, liny.
Co?
Nie, jeden nam spada, lina by nam się przydała. Bo ja bym sobie zrobił łuk dla szkieleta.
O nie. Nie, nie rób, nie rób, bo mnie zestrzelisz.
Muszę zrobić łuk.
Nie.
<laughs> Tak, zestrzelę cię.
<laughs> Przestań.
Dobra, słuchajcie, wydobywamy tutaj kolejne. Ja muszę lepszy kilof sobie zrobić. I ogólnie potrzebujemy kolejną skrzynkę gdzieś tutaj postawić. Bo mamy za mało.
Są w ekwipunku.
Tak, ja już tutaj chowam to wszystko.
Też znowu.
Okej, dobra.
O, granitem rozbuduję.
I będziemy musieli w którymś odcinku zrobić porządek tutaj, słuchajcie, z tymi rzeczami, bo standardowo jest tutaj, e, że tak powiem brzydko, bajzel.
Diorit.
<laughs> Dobra.
Okej. Użyłam wszystko, co miałam.
Ale nie, tylko z, z, budujemy z dirtu wyspę.
A to
Nie budujemy z tych innych rzeczy.
bardzo.
Dobra, e, robimy sobie kilofek lepszy.
Trzeba było powiedzieć szybciej mi to.
<laughs> No spoko, dobra, okej, słuchajcie. E, wydobywamy dalej tutaj.
To sobie wydobywaj.
E, zobaczymy, czy kolejny poziom uda nam się tutaj zdobyć. Fajnie by było. Jakbyśmy otrzymali tutaj kolejny poziom, słuchajcie.
Nie?
Byłoby bardzo ciekawie.
Ciekawie.
Ciekawie. Pyk.
Patrz, jak szybko wydobywamy.
Razem.
Ty raczej przeszkadzasz moim zdaniem niż e, pomagasz, wiesz?
Nieprawda, ja tu, o, patrz, robię zaczątek. No nie bij jej!
Zaczątek.
Dlaczego ją bijesz?
No bo ona tutaj i tak nie, nie schowa się w tym.
O, patyk wypadł z drzewa.
Ej, czy jak znowu będzie świeciło się tutaj słońce, to ja będę padał? Oby nie.
Nie, nie.
Oby nie. Oła! Działa to jednak, znowu się palę! Pomocy! Chowam się, o nie! Słuchajcie, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Ja jestem szkieletem, Przy, wy, wyszło słońce, ja się muszę tutaj schować, słuchajcie, i nie wychodzić stąd. Także mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli chcecie kolejny odcineczek, to napiszcie w komentarzu, jakimi kolejnymi mobami mamy być w kolejnym odcinku. Zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy, to od razu nagrywamy. I subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Wpadajcie też na vitoshop kropka p l po epicki niezbędnik gamera dla fanów Vito. Wpadajcie i sprawdzajcie, jest dostępny już w przedsprzedaży. A my wam dziękujemy dzisiaj za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!